Próbujemy? Nieprawda. Jak posyłać pojenia, nie ma puku. Pobawię jajami. Dzisiaj to skrócił no dwadzieścia groszy minut. Moko, moko. Jak brr, brr. Widać. O ja to.
Co to było?
Kurde. Aj.
Co to było?
Aj, aj. Co się spróbujemy, to to dup.
Patrz na to i...
Patrz na to!
Pokaż na ten kraj.
Aj, aj, nie. Mój! Mnie ten kraj! Ja już jadę.
Mnie już jaki dziadek Dziu taki wygląda.
Co wam się stało? Nie podoba. Dzisiaj mam gruby dzień.
Wyściecy!
Synie to nie poprę. Nie pobawić się dzisiaj, jak znaca dzisiaj. Spróbujemy dzisiaj Polacznie. Dziadek.
Koniec koło drogi.
Chodzi. O grubych papalku, pawianu. Dzisiaj sprób na kolotę dupa. A to możemy zobaczyć dzisiaj. Jaki tu Redmi napala. Co ja zrobiłaś? Daj mi sp- z pojęcia na moim pojęciu. Rybsio.
Hi, you see that? Hi, you see that? Bum, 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 bum. Hi, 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 bum. Ah!
Ej!
Mm. Dudu. Nunu, bye. Nieważne dzisiaj. Nie, no nie. Będzie do potem. Pobawię się z nami dzisiaj.
Nie za...
No dzisiaj bo, bo na takim moim pojęciu, co nie mam dziś.
Ale co ty, ale co ty tam robisz za tą dziadkiem?
No dzisiaj nie mam pojęcia dzisiaj masz.
Odesę. Nie rób tego, Janka, bo ci taki bas taki.
Jakiego Janka porudziel? Dzisiaj pobawić się z nami, dzisiaj pobawić się z nami. Banan.
Ja już włączysz?